Witam wszystkich, ja jestem Shin, a tu chciałem zaprezentować krótki filmik zrobiony z nudów, exp na EZO moim bodziakiem i przy okazji tak, wbijanie level. No, to jedziemy, tam wspomnę, że mam mało defa, tam tylko 224 i FMS-a plus 4, średnio 26. No to jedziemy, dobra. No, ale tak w międzyczasie powiem, że w najbliższym czasie będę chciał jakieś lepsze filmiki robić z jakimiś lepszymi robótkami, nie takie nubskie jak dotąd. Tak więc możecie czekać. Będziecie mile zaskoczeni. Oczywiście muszę trochę jeszcze kaski nabyć. Właśnie mi lip dropnął, nie wiem, 5 minut temu, taki słabiak, jak zwykle. No i co więcej powiem. Na razie tyle, bijemy te jebane zielone ufolutki, nie? O i level, kurwa. Brawo. Damy w berka i chuj. Dobra, to by było na tyle tego filmiku. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie.